Ja już jestem ready, ogarnięta i przyszedł czas na śniadanie. Ja zawsze między tymi lekami a śniadaniem muszę odczekać trzydzieści minut i to jest właśnie taki czas, który pozwala mi na tam ubranie się, zrobienie makijażu i tak dalej. No i co będę jadła na śniadanie? Mam w ręce awokado, więc nie może to być nic innego jak kanapki z awokado i z jajkiem sadzonym. Wiem, że robię to do znudzenia cały czas, ale naprawdę to jest uzależniające. Jeśli jeszcze nie próbowaliście takiego połączenia, to koniecznie spróbujcie i zrozumiecie, dlaczego ciągle to jem. Ale obiecuję, że to już jest ostatnie takie śniadanie na tego typu filmie. Oczywiście następnym razem wymyślę na śniadanie coś innego, obiecuję tu i teraz. A teraz robimy, bo jestem już serio mega, mega głodna.
All ye faithful, joyful and triumphant, come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come let us adore him. Come let us adore him. Come all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come let us adore him. Come let us adore. Come all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels.
Idzie tutaj.
Come let us adore him.
Nie widzieliśmy się za trzydzieści, ale dziękuję.
Come let us adore him.
Jeśli zmienisz zdanie, wiesz, gdzie mnie znaleźć.
Come all ye faithful, joyful and triumphant. Come ye, come ye to Bethlehem.
Co? Jest seksowny. Twoje prace są niezwykłe.
Come and behold him, born the King of angels.
Harry Langdon. Skąd pani to ma? Za, tak jak widać w twojej.
Come let us adore Come let us adore.
Skoro mowa o mojej pracy, chciałaby pani...
Moje śniadanie jest już gotowe, siadam do kompa, dlatego że po pierwsze chcę nadrobić vlogmasy innych osób, które aktualnie nagrywają, bo normalnie nie mam za bardzo czasu. Teraz akurat włączyłam vlogmas Andziaks i tak wygląda moje śniadanie. Jest spore, a ja, ale ja na śniadanie w sumie jem dużo. Później Wam powiem w ogóle więcej, dlaczego tak to wygląda. Uf, skończyłam właśnie montować, także wyrobię się na czas. Filmik będzie o szesnastej jak zwykle.
I ja teraz idę zrobić kawę. Jest godzina jedenasta czterdzieści. Powiem Wam szczerze, że to śniadanie dalej mnie tak strasznie trzyma, w ogóle nie jestem głodna. Tak więc idę po kawę, zrobię jeszcze miniaturę, dodam ten film, jakieś takie pierdółki jeszcze.
Joyful and triumphant, come ye, come ye to Bethlehem. Come and behold him, born the King of angels. Come let us adore him. Come let us adore. Come, all ye faithful, joyful and
Właśnie skończyłam pić moją kawę, w miarę już odrobiłam się z pracą, także super, zjadłam przy okazji trochę pierniczków. Jest godzina trzynasta i ja zaraz zacznę robić obiad. Ten obiad będzie wymagał troszkę więcej czasu, więc ja sobie zacznę go robić po prostu teraz i pewnie zjem go gdzieś koło godziny czternastej, czternastej trzydzieści. Jak mogliście rano zobaczyć, moje śniadanie było moim zdaniem całkiem spore. Nie wiem, jak to wychodzi kalorycznie, bo zjadłam jedną bułkę taką pszenną z awokado, dwa jajka sadzone, na każdej połówce bułki było jedno. Do tego zrobiłam sobie dwie parówki, <laughs> żeby po prostu mieć coś więcej, bo, bo miałam wrażenie, że to będzie za mało, bo naprawdę jakoś wyjątkowo byłam bardzo, bardzo głodna. Też może dlatego, że troszkę przeciągnęłam to śniadanie, jednak jestem przyzwyczajona do tego, żeby jeść koło godziny powiedzmy ósmej trzydzieści, a tutaj już była dziewiąta chyba czterdzieści, jak to jadłam. No ale nie zmienia to faktu, że z reguły te moje śniadania są faktycznie takie większe i to jest, ym, wydaje mi się, klucz do takiego mojego codziennego żywienia, że ja po prostu stawiam na duże śniadanie, które tak naprawdę trzyma mnie przez większość dnia, bo nawet gdybym ja teraz była poza domem, nie miała możliwości zrobienia po prostu obiadu, to na pewno nie umierałabym z głodu i spokojnie takie śniadanie by mi wystarczyło powiedzmy do tej godziny nawet piętnastej, szesnastej. W ogóle swoją drogą śniadanie jest takim moim ulubionym posiłkiem w ciągu całego dnia. Jeszcze zanim pójdę robić ten obiad, to chciałam Wam powiedzieć, że w ostatnim czasie udało mi się schudnąć łącznie osiem kilo, znaczy w ostatnim czasie też tak powiedziałam, mniej więcej na przestrzeni około dwóch i pół miesiąca. osiem kilo to jest całkiem niezły wynik. Chcę też zaznaczyć, że nie robię tego w żaden sposób głodząc się. Jem normalnie, jem wszystko, nie odstawiłam też żadnych produktów. Na początku coś tam kombinowałam z tym, żeby nie jeść na przykład białego pieczywa, makaronu i tak dalej, ale szybko stwierdziłam, że to nie jest dla mnie i bardzo szybko się zniechęciłam. Więc stwierdziłam, że wolę po prostu jeść wszystko, ale w mniejszych ilościach i tego właśnie się trzymam. Oczywiście te śniadania są duże, ale obiad staram się jeść w takiej troszkę mniejszej ilości, ewentualnie z przewagą jakichś warzyw. No i klucz do tego wszystkiego też jest taki, że staram się już w ogóle nie jeść po godzinie Mniej więcej osiemnastej, osiemnastej trzydzieści. I muszę Wam powiedzieć, że czuję się rewelacyjnie, odkąd stosuję taki system. Zasypiam i budzę się z płaskim brzuchem, nic mnie nie boli, wysypiam się o wiele lepiej. Ciekawostka jest też taka, że nic mi się w ogóle nie śni, to znaczy, że ten organizm naprawdę odpoczywa w ciągu całej nocy. Także ja taki system naprawdę Wam polecam. E, oczywiście to jest kwestia przestawienia się, dlatego że ja zawsze byłam przyzwyczajona do jedzenia wieczorem. Ja po prostu po godzinie powiedzmy dwudziestej, dwudziestej pierwszej potrafiłam <laughs> jeść non-stop i to takie najczęściej niezdrowe rzeczy. No ale powiedzmy te pierwsze trzy cztery dni były najgorsze, musiałam się troszkę e, przestawić. Ja też mam problem dodatkowo taki, że zyga się objada na wieczór, więc było mi ciężko. No ale mm, teraz już jest naprawdę w porządku i nawet nie chce mi się jeść po prostu wieczorem. Dobra, idziemy robić obiad. Najgorzej, zaczęłam robić jedzenie i przy okazji patrzyłam sobie na rzeczy na Oysho, dlatego że szukam butów na zimę i spaliłam mięso. Ale dobra, i tak zjemy. Ja teraz zrobię ryż, pokażę, jak go robię. Swoją drogą nie miałam zwykłego ryżu, myślałam, że mam, więc musiałam użyć brązowego, przez co ten czas troszkę się wydłużył, bo brązowy ryż gotuje się aż dwadzieścia pięć minut, także zdecydowanie dłużej niż taki zwykły. No dobrze, więc w takim razie ja teraz pokażę, jak robię całą resztę. Mięsa nie pokazywałam Wam, jak przygotowywałam, bo mięso raczej nie jest zbyt apetyczne <laughs> do nagrywania, ale to nawet dobrze, bo ostatecznie je spaliłam. Znaczy nie aż tak bardzo, zjem to, coś tam się dało uratować, ale nie, szkoda gadać.
Well, doesn't it
Od kiedy mój ojciec zarządza restauracją.
I know. Uh,
Wczoraj zastałam go na ganku.
I walked in last night and I uh, found him standing on the porch.
Bałabym, żeby ojciec wracał do społeczeństwa bardziej zwariowały. Powiedział, że...
What do rats do for fun on the weekend?
Co szczury robią w weekend?
Oh, I don't know. But you know us rats.
Nie wiem, ale zawsze coś wywąchamy.
We can always sneak out something. Here we are. Late again.
Kończy.
Yeah, we'll see about that one.
Zobaczymy.
To jest taki sekretny składnik moich ostatnich przepisów, czyli olej z papryk, które Zyga sam wyhodował. E, to jest Carolina Reaper i Papryka X, czyli te dwie najostrzejsze papryki ponoć na świecie. On jest turbo ostry, dlatego ja go dodaję dosłownie mm, troszeczkę e, do tego ryżu.
Miałeś rację. Powinnam posłuchać własnych rad. Dość tego. Odzyskam. Nie denerwuj mnie. Mam w ręku Nóż. Skończmy robotę, a potem popatrzymy na ceremonię. Nigdy w życiu będziesz pan. Chciałbym mieć tyle szmalu. W mojej rodzinie na weselach.
Moje jedzonko wygląda w ten sposób. Tak jak mówiłam, mięso troszkę się przypaliło. Dałam mnóstwo, mnóstwo cebuli do tego mięsa. Ostatnio mam jakąś fazę. A tam sobie leży bumbusiek, bidocek. Pokażę Wam go jeszcze. Tak jak wspominałam ostatnio, on miał zabieg kastracji. Przez to, że jest wnętrem, znaczy był wnętrem. No i musi chodzić w takim kołnierzyku, tak? Zygi jeszcze nie ma, więc ja jem sama przy serialu. Nie pytajcie, dlaczego mam za sobą kanapę, a siedzę na podłodze, ale zawsze tak lubiłam. Zrobiło mi się mega zimno i siedzę pod kocykiem przy komputerze, to dlatego, że zaraz znowu będę montowała. Chcę sobie dzisiaj trochę nadgonić ten montaż, mam też nagrany film na zapas, także chyba sobie go zmontuję, żebym miała takie zabezpieczenie w razie czego. No bo w grudniu dodaję filmy codziennie. A jeśli chodzi o ten obiad, to powiem Wam szczerze, że przesadziłam z ostrością. Nie dodałam tego oleju dużo, ale tak jak Wam mówiłam, to jest olej, tam jest Karolina, chyba to jest z Karoliny Reaper, jak się nie mylę. On jest turbo ostry, naprawdę i no zjadłam to, było smaczne naprawdę, ale bardzo, bardzo pikantne. Ciekawa jestem, co powie Zyga i czy będzie to dla niego zjadliwe. Kochani, jest godzina osiemnasta trzy i to jest pora zjeść ostatni posiłek. Prawda jest taka, że ja w ogóle nie jestem teraz głodna. Serio, to śniadanie, później obiad to było dla mnie tak syte, że w ogóle nie chce mi się jeść, ale wiem, że jeżeli nie zjem teraz, to właśnie za powiedzmy dwie godziny będę po prostu głodna. Więc stwierdziłam, że zrobię sobie taki bardziej owocowy posiłek. Owocowy to nie znaczy wcale jakoś niskokaloryczny, bo jak kiedyś sobie liczyłam kalorie, no to mm, pamiętam, że na przykład pomarańcza ma sporo kalorii, grejpfrut ma sporo kalorii. To znaczy sporo, no wiecie, o co mi chodzi, że spokojnie możemy sobie zrobić te kalorie też owocami, na konkretny dany posiłek oczywiście. Więc teraz przygotuję sobie taką sałatkę z ulubionych owoców i do tego, mimo że jest mi jakoś tak dziwnie zimno, zrobię sobie szejka bananowego z mlekiem mm, z lodówki, bo to jest mega, mega pyszne, także przeżyję to zimno.
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night underneath.
Kochani, ja uwielbiam pomelo, ale nienawidzę tego, że trzeba go tak obierać. Nie wiem, może wy jecie w całości z tą skórką, ale ja nie potrafię i za każdym razem muszę po kolei to obierać i jest to strasznie irytujące.
The snow is Falling down, and the storm is on its way. But as long as you're around, everything okay.
Ok, czas na tą przyjemniejszą część, czyli melon.
'Cause all I wanna do is spend this holiday with you. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere.
Widziałam, że niektórzy jedzą kiwi w tej skórce i tego w ogóle nie czaję, jak można tak jeść. Ja, ja nie dam rady. Kiedyś próbowałam i... Mm, mm.
Oh, it is Christmas, the first for you and me. Another year went by, but the difference this time is that ever since July, I've been happier than I have ever been. It's safe to say that my love for you is true. Tomorrow it is Christmas, the first for me and you. I've longed for this moment to have you for myself, in a cabin out in nowhere, just us and no one else. I've decorated everything to be perfect for this week. Tomorrow it is Christmas, the first for you and me. Ooh, ooh, 'Cause all I want.